Es kurwa nagi szegien, mek egi kibaszot. Józef. Pusta ulica, zamknięta stolica, zaraza, cholera, nudna ta Bruksela. W Europarlamencie tylko same stresy, wszyscy nas hejtują. Nic mnie już nie cieszy. Ta pieprzona Unia wkurza mnie i złości. Dość mam już gadania o praworządności. Ja, twórca Fideszu i konserwatysta, krzyczę głośno weto! Sprawa oczywista. Ja, prawy chrześcijanin, również z tego słynę, że reprezentuję węgierską rodzinę i wiem bardzo dokładnie, czego w życiu chcę. Homoseksualistom mówię twardo nie. Niby z każdego kąta nudziarstwo wyziera, ale ma tajemnicę zamknięta Bruksela. A w jednej piwnicy zabawa i krzyki i niosą się echem po całej stolicy. Halo? Czy policja? Bo coś tam się dzieje. W tym barze gejowskim orgietka szaleje. Więc wkracza policja i oczom nie wierzą. Chłopcy na golasa cieszą się imprezą. Niektórzy panowie, mówiąc między nami, zasłaniają swe wdzięki immunitetami. A nagle za oknem jakiś dziwny cień. Ktoś pnie się po rynnie. Czyżby Spiderman? Nie, proszę pana i proszę pani, to jest węgierski eurodeputowany. Chrześcijański rycerz, obrońca rodziny, w całej Europie z homofobii słynie. Mek egi kibaszot. Posłowi nie wyszedł kompletnie ten skok. A gdy Wiktor otrząśnie się z szoku pierwszego, to Józefowi zaśpiewa pewnie coś takiego. Hej, ty wiesz, skończona twoja władza. W Europie śmiech do szału doprowadza mnie. Fidesz przez ciebie do upadku kroczy. Józek, nie daruję ci tej nocy. Es, kurwa, nagi szegien, baszot, mek egi kibaszot.
Józek, nie daruję ci!
Noc. Pojawiasz się i znikasz, i znikasz, i znikasz. Mam na twym punkcie bzika, mam bzika, mam bzika. Daj się sobą nacieszyć, nacieszyć, nacieszyć. I 7 razy zgrzeszyć, i zgrzeszyć, i zgrzeszyć.